Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie moi drodzy. W dzisiejszym materiale chciałem wam pokazać taktykę, w której możemy wykorzystać w dość ciekawy sposób umiejętności, jakie mają duchy. Jak wiemy, tutaj duchy mają dość taką ciekawą umiejętność, co się nazywa, moi drodzy, postarzenie. I atak właśnie tej istoty może spowodować tymczasowe postarzenie jednostki. Jednostka ta ma obniżone o dwadzieścia pięć procent atak, o dwadzieścia procent obronę, natomiast szybkość i ruch spadają o pięćdziesiąt procent. I właśnie tą umiejętność chciałem Wam w dzisiejszym odcinku tutaj pokazać. Oczywiście na wstępie dziękuję Wam za lajki, za komentarze, za subskrypcje. Bardzo mnie to buduje, bardzo mnie to motywuje do tego, aby dla Was tworzyć kolejne ciekawe materiały. I ta taktyka zakłada, że duchy nie mają pokonać wrogiej jednostki, mają ją jedynie dotknąć i przekazać ją tą, właśnie ten efekt postarzenia. I słuchajcie, postarzenie jest o tyle dobre, że, że to siada zawsze. Tutaj nie ma żadnego prawdopodobieństwa. Jak dotkniemy żywą jednostkę, to ten efekt zawsze siada na wroga i dlatego warto z tego korzystać. I ja tutaj, moi drodzy, bardzo lubię sobie dzielić jednostki tutaj na takie pojedyncze oddziały. I zadaniem tych pojedynczych oddziałów jest jedynie dotknąć wroga. Tak jak mówiłem, nie, po, nie go pokonać, tylko go dotknąć, dzięki czemu wrogi oddział wtedy jest mniej efektywny na polu bitwy. I ja tą taktykę właśnie nazwałem tutaj duchy kamikadze z racji tego, że tutaj kiedy duch dotknie wroga, to najczęściej tutaj ginie. I zobaczmy, jak ta taktyka będzie się sprawdzała w praktyce. No to sprawdźmy. I tutaj, moi drodzy, naszymi przeciwnikami są dzisiaj giermkowie oraz piknierzy, czyli jednostki z frakcji życie. I zobaczmy, jak tutaj ta taktyka będzie się sprawdzać. Tutaj, jak widzimy, giermkowie, ich atak to jest dziewięć, a obrona jedenaście. A kiedy tutaj damy postarzenie, to sprawdźmy. Ich atak i obrona y, obniżyły się na siedem dziewięć, jak i również tutaj obniżył się ruch oraz szybkość z trzech do minus trzy, z dwóch do aż minus trzy. Także tutaj również oraz szybkość tutaj widzę została obniżona. Tutaj oczywiście tą jednostkę naszą bazową, podstawową tutaj oszczędzamy, zostawiamy, dajmy obronę. Tutaj może lekko wysuńmy kolejne duchy kamikadze. Tutaj wam powiem, niedawno poznałem dość ciekawe zaklęcie o nazwie Przeklęta Pieśń i Przeklęta Pieśń powoduje, że wszystkie jednostki sił życia będą zadawać o dwadzieścia procent mniejsze obrażenia, a ich obrona w walce wręcz i przed ostrzałem zostaną zmniejszone o dwadzieścia procent. Warto dać ten, ten efekt. Dlaczego? Ponieważ jak widzieliśmy, już jak dodaliśmy postarzenie, obniżyło to siedem dziewięć, a gdy rzucimy zaklęcie Przeklęta Pieśń, to obniżyło się to z pięć na siedem, czyli yy, wrogie jednostki są jeszcze mniej efektywne. Tutaj wysuńmy sobie duchy, lekko cerbery, póki co szkielety obrona.
No i moi drodzy, może dotknijmy e, pikinierów. Tu mamy, widzicie, dziesięć, jedenaście. Po dotknięciu, zobaczmy, siedem, dziewięć, czyli mocno obniżyło atak. Także jak widzicie, warto stosować postarzenie na wroga. Także już tutaj te jednostki mamy już pod wpływem zaklęcia efektu postarzenia. Tutaj wysuńmy lekko duchy. I tutaj y, dam też dość ciekawe zaklęcie o nazwie Promień Osłabienia. Promień Osłabienia spowoduje, że obrona celu w walce wręcz i przed ostrzałem zostanie zmniejszona o dwadzieścia procent. Czyli jak tutaj mamy już dziewięć, to zobaczmy, obniży nam to z dziewięciu na siedem. Także już jest bardzo obniżona obrona wrogiej jednostki. Tutaj może wysuńmy już szkielety. To jest nasza, nasz główny oddział. No i jak widzimy tutaj y, jednostki wroga padają jak muchy. Także moi drodzy, tutaj właśnie warto stosować tą taktykę, gdyż efekt postarzenia naprawdę powoduje, że wróg jest, no, traci swój potencjał, jak widzimy. I tak to się, moi drodzy, tutaj prezentuje. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie. Ja, tak, ja tą taktykę stosuję, szczególnie kiedy gram na małe mapy. Właśnie sobie tutaj dzielę tutaj oddziały. To jak widzimy, straty są niewielkie. Straciłem to zaledwie trzy duchy, dwadzieścia jeden szkieletów, więc polecam tą taktykę stosować. I moi drodzy, tutaj następny materiał, myślę, tutaj taki już, no tak jak zwykle postaram się właśnie w niedzielę o szesnastej tutaj udostępnić. Ja już się będę z wami tutaj żegnał. Do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!